Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dobra głośność?
Głośno trochę, kurwa. Ready, steady, go.
Dzień dobry, moi drodzy, stęsknieni. My też jesteśmy stęsknieni za paradokumentami.
Nowe gówno, gorące gówno, odpalaj tego jointa. Tu
Zaczynamy ten... Ja tylko chciałem dedykować ten odcinek komuś.
nie ma co tworzyć, nie ma co mówić wierszy, po prostu odpalamy tego jointa i lecimy z Jak żyć. Koniec, koniec, wszystko.
Ty masz pod okiem jakąś czarną kropkę. Ty byłeś w kryminale. Byłeś w kryminale.
Czekaj.
Ty masz lusterko w telefonie?
Mhm. Ja widzę, że to już jest pranie łba. Nie chciałbym jakoś mocno spoilerować, ale z tego co widziałem z zapowiedzi, to nie będzie łatwy i przyjemny odcinek.
Znaczy ja już mogę powiedzieć, że chodzi o kwestie mundurowe.
18-letnia Matylda Madejska mieszka razem z matką Anną w niedużej miejscowości pod Warszawą.
Ten samochód.
Tak.
Chuj daj.
Proszę, przestań! Oskarżyłaś nauczyciela WF-u o to, że podgląda was w szatni?
On to naprawdę robi.
Co za zwyrol.
Psycholog szkolna twierdzi, że robisz to, żeby zwrócić na siebie uwagę.
Jesteś atencjuszką. Jaką kredkę?
No tak się one dziewczyny malują kredkami oczy.
Dobrze, ale czy ty widziałeś...
Niech nie wiem, spinkę kolorową do włosów. Kurwa, koszulkę z Hello Kitty albo z jakimś tym koreańskim popem, no.
Był jakiś taki rozstrzał między ustami, językiem, a zębami.
Ta kobieta mnie nie zna i gada głupoty.
Ja też tak twierdzę i zgadzam się z nią.
Faktycznie, coś tutaj nie gra. Ale jeszcze na chwileczkę przeproszę, bo ja muszę być przygotowany do tego.
Czekaj, kartka była pod tym. Spielberg, pod telewizorem.
Mam kartkę.
Matylda w ogóle nie dopuszczała do siebie myśli, że mogę być szczęśliwa z kimś innym niż jej ojciec.
Gęste ma brwi.
Tak. I do tego jeszcze ten kohol.
Co?
Alkohol.
Zamierzasz wyrzucić wszystko, co jest związane z ojcem? Nie przesadzasz?
Zegarek. Zegarek to można puścić przecież na OLX-ie.
Może ja nie czuję się komfortowo, widząc Piotra w naszym domu. Ale czy to ciebie interesuje?
Nerwowa jest.
Pukałam, ale nikt nie otwierał. Gotowa?
A dokąd jedziecie?
Załatwiać akademik.
Jaki akademik?
To nie mówcie, nie mów, ale nie mów, że one są siostrami.
No normalnie akademik. Nie no, to jest koleżanka chyba jakaś.
A, to przepraszam.
Liczyłam na to, że to chwilowy kryzys i rodzice się zejdą.
Coś jest tutaj
Daj jej spokój.
co jest coś ze zgryzem?
Ona do Igi Świątek jest podobna.
Nie, ona ma szybciej mówi niż myśli, albo odwrotnie.
No, że on rzadko bywa w domu. Na tirach jeździ?
On pracuje w wojsku, ale dużo nie mówi o swojej pracy.
Ona szybko mówi i przez to ja tak, jak zobaczyłem, że ona tak
Czepiasz się, kurwa mać, no normalna dziewczyna, taka o.
nie, szybko mówi i po prostu jak szybko mówi, to tak człowiek nie nadąża po prostu.
On chyba na Pomorzu nie jest. I mówiła, że kim on jest? Żołnierzem? No chyba, że to nie on.
Ale o kim ty mówisz?
Matylda, chodź! Chodź!
A to skończony dupek.
To na pewno on.
Ty, to dzielnicowy!
Tak, okazuje się, że chyba on jest...
Ja kiedyś jak byłem młody, to żeśmy, jak szedł dzielnicowy ulicą, uchylaliśmy okno i... Dzielnicowy rucha krowy!
Tak krzyczeli.
<laughs> No tak krzyczeliśmy.
Ludzie.
Co jej powiesz, że widziałaś podobnego kolesia do jej faceta?
Tak, jak się dowie, że to jest krętacz, przejrzy na oczy i może odwoła ten głupi ślub.
No dobra, ale nie znacie samochodu, jakim jeździ?
Mamo, musisz to zobaczyć.
Co to?
Tak się rano zesrałam!
To Piotr.
Nie, to nie on. Przecież on jest na Pomorzu. Rozmawiałam z nim dzisiaj rano. Będzie dopiero jutro wieczorem, jest na poligonie. Zresztą pokaż. Przecież to nie jest jego auto.
<laughs> Nie, on jeździ Mini Cooperem.
Nie, no on jeździ przecież Daihatsu, a to był chuj daj.
To był Piotr w mundurze policjanta. Mamo, musisz mi uwierzyć, on coś kręci, oszukuje cię.
W Drawsku, jakbyście kiedyś byli na poligonie, jakby was ktoś tam zostawił i bez mapy, to wy nie jesteście w stanie stamtąd wyjść.
Tam zimno przede wszystkim jest.
I tam jest straszne przestrzenie tam są.
Samochodu przebrany za policjanta z kwiatami. Ja tak tego nie zostawię. Muszę dowiedzieć się, co on knuje.
Dzwoń do Jackowskiego.
Śledztwo, śledztwo.
Matylda, nie skończyłam, wracaj!
Ale ja tak, jadę do ojca, będę u niego.
Matylda!
Widziałem go raz późnym wieczorem na parkingu w samochodzie.
W mundurze policjanta?
To mi bardziej wyglądało na strój pilota.
Czyli mamy już trzy wersje, że jest policjantem, pilotem albo wojskowym.
Słuchaj, odpuść. Ja wiem, że chcesz dobrze, ale mama musi sama.
Chyba żartujesz.
Ale miał fajne doczepki do paska na notes.
Tak, widziałem, 47 lat.
Nie rozmawiajmy już o tym. Jedźmy coś zjeść. Wsiadaj.
Chodźmy na jakieś co małe, co nieco, może gulasz.
<laughs> Na jakąś mama łygę.
Ale ja nie zamierzałam się poddać. Potrzebowałam tylko wsparcia.
Nigdy się nie poddam! Będę walczył do końca!
Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
2 dni później Matylda i Beata śledzą narzeczonego matki.
Oj, tu będzie jebanie łba.
Ja myślę, że okaże się, że on tak naprawdę nie jest mundurowym, tylko jest takim trochę gejowym.
Nie zauważyłem, zapomniałem, ile lat ma ta Beata, psia psi.
Nie? Nie jest gejowym?
Zobacz go.
Komrze zakłada. Księdzem też jest.
Cholera, widział nas?
Wpierdalajmy. Dawaj jak ta wariatka, w CPN się wpierdol!
Nie zdążyłam zrobić ani jednego zdjęcia.
A co byś powiedział, jakby nas zobaczył? Wracajmy stąd, to nie jest na moje nerwy.
<laughs> Kurwa, co to jest za odcinek?
Mati, a jak to jest jakiś psychopata?
Oddychać, dziewczyny, oddychajcie, oddychajcie!
Wiesz, dobra.
Musimy sprawdzić, co on ukrywa.
Oszalałaś, nie ma mowy.
Ona jest trochę podobna?
Która?
Tak.
Do Igi Świątek.
Nie. Przepraszam, muszę to sprawdzić, bo nie da mi to spokoju. Zaraz ci powiem, to zapiszesz.
Dorota Wellman?
Partnerka Miszczaka. Oni byli oboje zaszczepieni.
Szczepili się?
Nie, w pierwszej kolejności dostali, wiesz, te szczepionki w promocji.
A.
Anna Cieślak.
Pokaż ją.
No weź mi powiedz, że one nie są podobne do siebie. Jest jakieś podobieństwo.
Jest, o, faktycznie.
Jest?
Bardzo podobna. To jest ona!
To jest ona. I co? Warto było czekać? Warto było.
Grajmy to.
Dobrze, pokazuję i objaśniam. Jest podobna?
Jest.
Jest.
Wiesz co, gdyby chodziło o twoją matkę, to ja bym z tobą poszła.
Ta to się wplątała po prostu.
Pierdoliłaś się po uszy, moja droga.
Chwilę później Beata dołącza do przyjaciółki.
Dzień dobry, przepraszam.
On jest przebierańcem i złodziejem. Mundur, wojskowy, pilot, milicjant, lekarz. To są ludzie, których darzy się zaufaniem, tak? I on to wykorzystuje. Zobaczysz, to będzie złodziej.
Czy zna pani może właściciela tego samochodu? Koleżanka lekko go otarła przy parkowaniu.
To doktor Lubicz.
A, chodzi wam o doktora Piotra.
Kogo?
No, doktora Piotra, ja nazwiska nie pamiętam, ale...
Doktor Piotr, doktor.
A od dawna tu mieszka?
Nie wiem, kochanie.
Od zawsze, od przedwojny. A gdzie on jest porysowany? Stara już wytropiła, że ją w chuja robią.
Ale ja tu nie widzę żadnej rysy.
Kurwa, bo jesteś stara i ślepa i nie widzisz tego.
A następnym razem to parkujcie ostrożniej, dziewczynki.
Albo kurwa rowerem jeździcie, albo czymś innym.
Nie mogę uwierzyć w to, że pojechałyście za nim. Boże, Matylda! Przecież on pracuje w wojsku, a jak mu się wpakowałaś w jakąś tajną misję?
Jaką tajną misję, kobieto?
Weź się obudź. Łykasz każde jego kłamstwo jak pelikan żabę.
On tworzy super żołnierzy, jako doktor Piotr.
Trudno ci to zrozumieć, to wytłumaczę ci to jeszcze raz.
O, i bez stanika.
Rozmawiałam z nim o tym, że podobno widziałaś go w mundurze policjanta.
Bez staniczka się sprząta. <laughs> Aj ty!
Można się przeziębić.
Ania!
Zaprzeczył.
No oczywiście, że zaprzeczył. A co miał zrobić?
Zapalenia płuc nie dostała od tego wszystkiego, no.
Wiem, że ma brata Radka.
Ojej, jak źle usiadła. Zakładamy nogę na nogę albo siadamy tak, żeby zasłaniamy sukienką po prostu za kolana.
Dasz mu spokój, przestaniesz go oskarżać, obrażać i ośmieszać.
Za długo to śledztwo trwa! Żądam jakiegoś spin-off, nie spin-offu, tylko twista.
Kilka minut później Matylda razem z matką przeszukują rzeczy Piotra.
O, zobacz. To pewnie jego brat podobnie, co?
Jak dwa krople ten.
Klucze.
Maczeta!
Są od mieszkania na tym nowym osiedlu, na którym go widziałyśmy, gdzie udawał lekarza.
To miałby te klucze przy sobie, przecież on tam pojechał.
Tam było ich dwóch. On ma brata bliźniaka. 100%. Mówię ci.
Ja mu ufam. To poniżej mojej godności. Nie będę grzebać w jego rzeczach.
Oho.
Kochanie, gdzie jesteś?
A nic, szperamy ci w kartonie.
Godziny później Anna dowiaduje się, że Piotr ponownie wyjeżdża w sprawach służbowych na kilka dni.
Co, on wpadł, zjadł obiad i spierdala?
A jak wrócę, to będę miał dla ciebie coś specjalnego.
Kurwa, ale żołnierz to chyba chodzi w mundurze, tak? Pilot w mundurze, milicjant w mundurze, lekarz w kitlu. A on jest zwykłym oszustem matrymonialnym.
Matylda.
No i co teraz powiesz? Przecież to jest mundur pilota.
Może samolotem leci. Ja na przykład jak wchodzę do samolotu, to też w mundurze.
Piotr!
Skąd masz taką marynarkę?
Znowu pomylili ubrania w pralni. Teraz to im tego nie daruję. Tak, odebrałem od państwa godzinę temu ubrania i znowu się pomyliliście.
Nie no, nie mówcie, że on wkręci, że w pralni wymienili mu te mundury, no proszę cię.
Dziękuję ci.
Że to zauważyłaś, bo jutro miałbym straszne problemy w pracy.
Ale dobrze to zagrał. By mnie wsadzili do samolotu zamiast do czołgu, a ja ni chuja nie umiem tego sterować. Czołg to czołg.
O co chodzi?
Francuski.
Na francuskich blachach. On w Legii Cudzoziemskiej. On jest żołnierzem Legii Cudzoziemskiej.
Przecież to jest ewidentnie coś nie tak. Możemy po prostu sprawdzić, czy ja mam rację?
O, o, Rysiek Bolognese.
O! Idzie ten. On jest DJ-em.
Nigdy pani tutaj jakoś nie widziałem. Szukacie czy kogoś? Pomóc czymś?
Przepraszam, ale <laughs> mamy właśnie teraz sesyjkę w Warcrafta i <laughs> ja gram krasnoluda, a panie co? <laughs> Która jest magiem, <laughs> a która jest monkiem?
Czy ma pan jakieś potiony?
A tak, <laughs> poznaję.
Jak Kojak.
Ale myślałem, że taki żołnierz, a nie lekarz. Rzadko tu bywa.
Tak, bo wujek jest lekarzem wojskowym.
Często wyjeżdża.
Anna Maria.
Zobacz, ile on ma mundurów w mieszkaniu.
O, takie sympatyczne gniazdo.
Dziewczyny.
Cześć dziewczyny!
<laughs>
Przede mną ukrywasz? Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym mieszkaniu?
Aniu, proszę cię.
Piotrek, masz jakieś spodnie skórzane takie bez pupy? Pobawimy się!
Uspokój się, usiądź, ja ci wszystko wytłumaczę.
Wygrałem w Totka i odjebało mi się, przebieram za policjanta, pielęgniarkę.
Przyjechałem po resztę rzeczy do pracy, bo muszę wejść w jedno miejsce jako hydraulik, ale nie będę zdradzał szczegółów. Powiedziałem ci, że po powrocie mam coś specjalnego dla ciebie. No, to mieszkanko.
Tak. Będę...
Zainwestowałem swoje i część twoich pieniążków w zakup tego ślicznego mieszkanka.
O, jeszcze ją wpierdolił w to mieszkanko.
Tak sobie pomyślałem, że no na czas studiów mogłaby tutaj zamieszkać.
A, kurwa, pójdę jak do Tesco, kupię ci kwadracik.
Znalazłyśmy te klucze. Przepraszam.
Tak.
<laughs> Ależ on dobrze gra.
Mati, to mój brat Radek.
Co?
Przyjechał niedawno. Sądząc po kwiatach, to pewnie gonił do swojej laski. Ewuni.
To jest zrobienie od Ewy?
Radek, bliźniak.
Radek, kurwa, ile dzisiaj postaci.
Radek, słuchaj, jest taka sprawa. Matylda widziała cię w mundurze policyjnym. Chyba wtedy jechałeś do Ewki, co?
O, oko mu puścił.
Faktycznie to ja. Jechałem wtedy do Ewki, bo chciałem zrobić jej niespodziankę.
Ewki, Ewuni, kurwa.
Pojechałem do Ewki, bo ona szukała konewki. <laughs>
Ja nie chcę mieć żadnych problemów. To są informacje, których nie możemy ujawniać.
Moją rodzinę chodzi.
To co, może jeszcze mam pokazać moje dokumenty? No, oszalałeś? Wiesz, czym to grozi?
Ty, oni robią w służbach.
No.
Haha, dowód wyciągnął jeszcze sprzed króla Mieszka.
To książeczka wojskowa.
<laughs>
O, sąsiadka. Jaki ten świat mały. <clears throat> Przepraszam, ale śpieszę się.
No tak, tak.
Ty, on wszystkich zna.
Idziemy.
Samochód twojego brata?
Tak, to samochód mojego brata, Radka. Słuchaj, to jego widziałeś w nim, nie mnie. Dobra, wszystko się wyjaśniło, to idziemy.
Ale nie było go tutaj, jak wchodziliśmy.
Ja bym się cieszyła na twoim miejscu. Dostajesz mieszkanie i jeszcze narzekasz.
Jest ich trzech, nie? To są trojaczki, wiem.
A przychodzi do niego mnóstwo listów. Czym on się zajmuje?
Sama chciałabym.
Pracuję w wojsku.
No, to ciężki kawałek chleba.
To globus był z brodą.
Nie wątpię. Bardzo dziękuję za tą paczkę. Do widzenia.
Haha, buzi dupci, cześć, cześć!
Niby rachunki, a zobacz, są z różnych adresów. Każdy adres jest inny.
Elektrownia, ciepłownia.
Jest jakiś bełkot miłosny od jakiejś kochanki. Posłuchaj tego. Żyję wspomnieniami naszych pocałunków i twojego uśmiechu.
Uuu, to gryzak, gryzak w takich sytuacjach się kupuje.
Będę musiała jej to pokazać, bo inaczej mi w ogóle nie uwierzy.
Dzwoń po matkę, kurwa mać!
Rozkochuje kobiety.
Matylda. Ty
To mogą być rachunki związane z jego pracą. Po co to w ogóle otwierałaś?
Ja się denerwuję.
A ta dalej w to brnie.
Musimy pojechać do tej kobiety ze zdjęcia. Jest jej adres na tej kopercie. Chodź, musimy to sprawdzić.
Nie. Ja nigdzie nie jadę, nie masz, w ogóle nie ma mowy.
Pokaż te zdjęcia tej wariatki.
Zakochana kobieta.
Części to tak naprawdę jest też twoje mieszkanie, bo pożyczyłam mu pieniądze.
Co? Skąd miałaś tyle pieniędzy? Ojciec o tym wie?
Chyba nie.
No chyba raczej kurwa na pewno o tym nie wie.
Pani Ewa Miłosz?
Tak. A o co chodzi?
No jajco.
Chyba raczej kim pani jest, skoro wysyła pani do mojego narzeczonego takie zdjęcia.
Dawaj, dawaj, dawaj następne. Poka, poka, poka.
Jezu, pomóc pani coś?
Pani usiądzie na krześle. Stare, późne rokoko, ale proszę usiąść.
Uwaga.
O.
Jak to narzeczonym?
Piotr jest policjantem.
Haha. <laughs> Romantyczny misio.
Jesteś kochany.
<laughs>
Chciałbym, żebyś została moją żoną.
Tak.
Yes, that's right.
Zawsze o tym marzyłam, żeby to było w parku, a on był w mundurze.
Czy to on?
Tak.
<laughs> On jeszcze z tą starą jest ohajtany. <laughs> Z tą sąsiadką.
Oszukał was obie.
Niemożliwe. Poznałam Piotra pod szpitalem.
To jest bardzo dobry odcinek. W końcu jakaś rozrywka, Spielberg. Stanąłeś na wysokości zadania.
Groziło mu kalectwo.
Jak to kalectwo? Przecież Piotrowi nic nie jest, on jest zdrowy.
Przeszedł operację. Bardzo kosztowną.
Kurwa, mówiłem. Naciągacz.
Dała mu pani pieniądze?
Mam dość. Nie znam was. Próbujecie mnie okłamać.
Nie wiem, czy nie będzie z tego jakiejś grubszej afery.
Ale stary to na miękko znosi. On już jest poza tym.
Nikt cię tu nie zapraszał!
Sir, yes, sir!
O kim pan jest?
Wszedł pan do mojego domu i pyta, kim ja jestem?
O, z tego, co się orientuję, to już nie pana dom. Chętnie opowiedzą, jak pana była żona wraz z córką swoją ingerencją zniszczyły nam rok pracy.
Radek, co ty tu robisz? Gdzie jest Piotr?
Haha! Tutaj jeszcze żołnierz z obrony terytorialnej!
Piotr nie oszukał twojej matki. Brat Ewki kradł tajne dokumenty wojskowe.
Brat Ewki?
Musieliśmy się do niego jakoś zbliżyć. Chcieliśmy przez Ewkę dotrzeć do niego. To była tajna misja Piotra.
Ale kurwa, niech on
Ale on taki wielki generał i czapki zapomniał.
Czapki, paska, kurwa, jakiś glejt niech chociaż pokaże.
Właśnie wracam ze szpitala. Mam straszne wyniki badań.
Coś poważnego?
Ta, wędrujące jądra.
Piotr udawał chorego policjanta. Rozpracowywał jej brata. A wy wszystko zniszczyłyście!
Kto to jest?
Ale nic mu nie grozi, prawda?
Na razie ma zakaz spotykania się z cywilami.
Tego to ja się nie spodziewałem. Czy on kłamie, czy nie kłamie? Oni dalej idą w zaparte, on moim zdaniem kłamie.
Mam rozkaz zabrać wszystkie osobiste rzeczy Piotra. Proszę o zwrot całej skradzionej korespondencji.
Gdzie masz kurwa ten rozkaz, chamie?
Nie chcę występować z oficjalnym nakazem przeszukania domu.
No to wracaj z nakazem, kurwa! Czemu oni mu wierzą? I kurwa ten szeregowiec kot wszystko zapierdolił.
Zniszczyłyście całą akcję!
Ale jeden został.
Ale kurwa psikusik. No i wyjdzie kłamstwo, że to jest cała banda, kurwa, szajka oszustów.
Postanowiła sprawdzić, kto mieszka pod adresem z listu.
Kinga, ktoś cię szuka.
Znamy się?
<laughs> Mały Piotruś!
Kiedy ty z nim ostatnio rozmawiałaś?
Przed chwilą, bo co?
9 miesięcy temu. <laughs> To jest kot Ruchacz! Piotr Ruchacz!
Spoko, tam za rogiem jest kebab. Mam akurat ochotę coś zjeść i mały też.
Słuchaj, a ty znasz jego rodzinę? Jego brata?
On nie ma brata, ma tylko matkę. Prowadzi jakiś sklep hydrauliczny.
Mówiłem, matka!
Ale oddała go do domu dziecka i on nie utrzymuje z nią kontaktu. Wiedźma jedna.
Czyli ta stara, co robi w hydraulice, jest wszystko zamieszana.
No tak, to ona tam jest.
Ona tymi kluczami tam machała.
Bo pani mi powiedziała, że Piotr jest lekarzem. Mamo, to była ona.
Przyjmuje poród swojej 58. narzeczonej.
Wynoś się stąd, wariatko.
<laughs> Mamo, mamo, gdzie mama schowała pieniądze?
I nagle wyszedł jak Feniks z popiołu.
Przecież ty żeś prawie moją matkę do szaleństwa doprowadził.
Zrujnowałeś mi rodzinę!
Słuchaj, wcale nie musiałem, sama to zrobiłaś. Tak, i radzę ci nie straszyć mnie policją, bo...
Bo co?
Oho! Wpadł z gredzik.
Przy niej to akurat musiałem się najmniej napracować. Potrzebowała prawdziwego faceta, a nie taki kalesony jak ty.
Kalesony?
<laughs> Haha, kalesony! Ładuj łysego!
Dzwoni na policję!
Bumu z bani! Bu kurwa, popraw!
Cię rozkochałem i zostawiłem? No proszę cię, nie oszukuj sama siebie.
<laughs>
Pamiętacie to?
Mama, Bacia Majda.
Chłopaki, to dla was.
Napracowaliście się.
Te nawet liczarkę do banknotów mają. Macie tutaj na lody.
Nada się?
Ta będzie idealna.
Ty, czyli matka była ekspertem.
Na pilota?
Na wojskowego, przecież to mamy najlepiej opracowane.
<laughs> Kurwa, i to jest rozrywka.
To były pieniądze na studia Matyldy.
Zostaw, zostaw, bo to...
2 tygodnie później Anna złożyła zawiadomienie na policję i do prokuratury. Namówiła też inne oszukane przez Piotra kobiety, żeby zrobiły to samo. Rodzina Madejskich świętuje powrót Wojtka do domu.
Oho, zupa jakaś będzie, sałatka jest, papryka.
Damy sobie jakoś radę. Pieniądze w tym wszystkim nie były najważniejsze.
Widzę, że tam trochę się urosło na koniec tego serialu. To była rozrywka! To było kino!
Ale dobrze, no bo tak byliśmy stęsknieni za tymi emocjami i o co? Od razu Kalibabka się trafił. Ale
Ubawiłem się w końcu nie siedzę spięty na koniec tego odcinka, bo jestem bardzo zadowolony.
tak, ja jestem zadowolony. Skręcał co chwilę te kobiety, ale powiem ci szczerze, że był ten moment.
Ale grał tak, że ja mu przez chwilę mu wierzyłem. Te rzuciły w niego tym garniturem, ten zaczął dzwonić, kręcić.
Tak.
No widać, chłopak profesjonalista. Dobrze się czuł w tej roli.
Dobrze.
Świetna rola, naprawdę.
Świetna rola.
I tam na koniec też jak sobie tam salutował Spielbergu, naprawdę cieszę się, że zmieniłeś swoje <laughs> fetysze, jeżeli chodzi o paradokumenty, bo...
Pasował, pasował. Czarny tak zwany szwarc charakter, czyli matka.
A jeszcze Ewunia była.
Mówi...
Przecież Ewunia to była ta...
Herszt bandy.
Ewunia to była ta, co tam usiadła przy śmietniku. To była Ewunia.
Jak dawała kanapkę pieniędzy, to tak, tobie 3 stówki, tobie 3 stówki, a reszta do lodówki, no.
No tak, no.
Tak, odebrałem od państwa godzinę temu ubrania i znowu się pomyliliście. Tak sobie pomyślałem, że no na czas studiów mogłaby tutaj zamieszkać. Słuchaj, wcale nie musiałem, sama to zrobiłaś.
Mi się.
No bo tak, matka zagrała dobrze.
No ojciec dobrze z bani pociągnął też, to jest tak zwanej grzywki. Beata, 18 lat, jeszcze zdążysz się wyrobić. No.
On chyba na Pomorzu nie jest. I mówiła, że kim on jest żołnierzem? No chyba, że to nie on. Pukałam, ale nikt nie otwierał. Gotowa? Cholera, widział nas?
Bardzo dobry odcinek, jesteśmy zadowoleni, jesteśmy ukontentowani. Moje drogie panie, jeżeli zgłasza się do was człowiek, którego nie znacie, nagle pojawia się ni stąd, nie wiadomo skąd.
Proszę bardzo. Tak, a jeżeli się zdarzy i on przyjdzie, że jest, powie ci, że jest milicjantem, powiedz, dobra, pokaż blachę. Jeżeli on będzie wojskowym, to powiedz, pokaż czołg. Przyjedź tu kiedyś po mnie czołgiem, bo ci nie uwierzę.
A tę książeczkę wojskową z 70 roku pokazał mi.
No tak, no przecież to... Wróciliśmy, ja jestem ukontentowany. Bawiłem się dzisiaj jak normalnie na awatarze. Adios, bambinos.
Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Jak Żyć.
Aż mnie tu zaczęło swędzić.
Może na pieniądze. Może jesteś lotnikiem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.